Siemanko, z tej strony PLHOPPER. Jak wam mówiłem, że będzie drugi odcinek z Unturned, gram dzisiaj z Kwinterem.
Siema, siema.
No i właśnie, szukamy jakiejś broni czy coś takiego. O, mam flarę. O, siekierkę mam. A, goni mnie zombiak. Szybko bijmy go.
Ja na razie płynę.
A. Dobra, mam siekierę. Nie podskoczysz mi. Dobra. Jesteś w tym mieście? Ja jestem już. Może jakiś samochód?
Ja tam płynę, ja tam płynę.
Jakby co, to Kwintera kanał będzie w opisie, więc subskrybujcie jego kanał. Czekajcie, ja idę.
Poproszę.
A nie, to tam muszę iść. Przez Satle idziesz? Czy nie? O!
Chodź do Seattle.
Deadle!
Ja jestem blisko do tego Seattle.
Ale nie wiem, gdzie jestem, bo mnie gonią. A, pobiję go. A, dostał. A, bije mnie. Jestem obok dźwigu.
Chodź do tego Seattle, tam się spotkajmy.
Dobra. A, zombiak, a!
Ja jestem bardzo blisko już.
Dednę. Nie, nie dednę. Oj, samochody rozbite, no. Jakie niegrzeczne chłopaki. O, samochód! 34 paliwa ma.
To jedź do tego Puget Sound. Od prawej strony idę.
Czekaj, ale nie wiem, czy tutaj wyjadę w ogóle. Właśnie, że nie wyjadę.
Jesteś obok takiego mostu?
Nie, zaraz sypnę. No, pod mostem jestem.
Oraj. Pod mostem, to idę do ciebie.
Ale mogę wejść na most, jak chcesz. Ale nie, bo tu są te wypadki.
Dobra.
<laughs> Wypadki.
<laughs> A przecież pod mostem jest woda.
Jestem obok, już ci mówię, Big Fast Food. <laughs>
<laughs> Czekaj, gdzie to jest? Ja jestem już w Seattle.
A tutaj do Seattle. Halo.
O, czekaj, jesteś obok takiego dźwigu?
No widzę, jestem, no obok dźwigu jestem.
To idę tam. Mam szukać tego fast fooda?
Goni mnie. Nie. Gdzieś idę, ale nie wiem gdzie.
O kurde, czekaj, zombiaka mam. Czekaj, żebym nie zauważył.
Jestem na Orlenie.
No. <laughs> Jestem obok pizza.
O, tu wiem chyba gdzie jesteś. Au, dednę.
Ej, goni mnie zombie. O, ej, siema, to ty?
Siema, jakiś ciebie murzyn. Już wiem, jak ten filmik nazwać.
Ła, ty zombie mnie goni.
Chodź, chodź, uciekamy tam na most. A, 11 HP mam, ratuj. A.
Ej, dobra, odgoniłem ich trochę.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Chodź, na ten most, zgubimy ich. Może gdzieś do innego miasta pójdziemy. Dobra, ja ich zgubiłem, nice.
Ale mam pomysł na ten filmik, jak nazwać go. Kwinter to Murzyn. Nie goń mnie, Murzynie! Uciekam! Nie goń mnie!
A nie bij mnie, bo mi dużo zabierzesz.
Nie bój mnie, nie goń mnie! Czekaj, może mam. O, nie, to jest moja siekierka. Moje, moje.
Ile masz FPS-ów?
Nie wiem. Teraz. Patrz, jakie wody. Co to jest? Co to jest?
Pralka?
Pralkę? To tu pralkę na autostradzie ma. Co za dzieci? Co za dzieci?
Aj.
Dobra, chodź. Chodźmy. Ach.
Ale mam czułość, ty. Nie przyzwyczaiłem się do takiej.
Jak ty przyszłeś stąd? Czekaj, idziemy teraz, idziemy. Aha, dobra. Idziemy tam.
Do Kent Raceway.
No.
Kolejna pralka?
Samochody. A ty szedłeś przez ten most? Czy nie?
Nie. Ja byłam tam od strony lasu.
Żebyś tam nie spadł, bo... O, zachód słońca.
Będzie sypa.
A, Murzyn! Murzyn! Uciekamy. Ale samochód by się przydał, co nie?
No. W ogóle mi się zaraz ten kończy jedzenie i picie.
Właśnie ty. Chodźmy do miasta, zobaczymy, co tam jest.
Dobra, kit jedzenie.
<laughs> Ty szmato.
O, <laughs> sorry, ej, zabiłem cię.
No.
<laughs>
Nie, mówiłem, że Murzyn mnie zabije.
Jak ja ci raz z łapki dostałeś. Mam twoją siekierę.
Nie. Dobra, idę gdzieś. O!
Chodź do Kent.
Widzisz tą taką... Chodź do Kent Raceway, coś takiego.
A jesteś blisko?
Nie, ja jestem w Shelton Farm. Ale idę tą główną drogą.
<clears throat> Okej. Ja też będę szedł.
Jakiś ciebie murzyn. O, coś mi się włączyło. Dobra, włączę. Mówiłem, że murzyn mnie zabije. Ja. Weź.
Ej, coś się stanie w 4 minuty. In Kent Raceway, coś tam, der airdrop. Ej, będzie airdrop. Ja tam idę.
Gdzie to jest ten airdrop?
No będzie coś tam będą zrzucać chyba.
Tak.
Airdrop, no.
O, widzę jaki samochód!
To jedź tutaj. Czekaj, gdzie to jest to Kent?
Ale strefa, nie?
To jest karetka, ale nie wiem, czy ma coś ten.
Ty, zabiłem zombiaka, nie, nawet mnie nie dotknął. I strefa.
Nie, to straż!
O Boże.
0%, 0%. Weź. Jestem już obok Takoma, blisko Takoma jestem.
Oła, kurde.
Lewy, prawy, lewy, prawy, prawy.
Jedziemy hapsa.
Jak chcecie więcej filmików z tej serii, to mówcie. Znaczy piszcie ogólnie.
Ej, zedam zaraz.
Daj tam murzynie jeden. <clears throat>
O, czekaj, ty, mam jakiś samochód obok ten Kent Raceway, czy jak to tam.
To idź zobacz, czy ma coś, nie?
Mam dwa. Tylko jeden.
Też mam chyba samochód, czy to jest znak jakiś? Lol, nie wiem. Tak dziwnie to wygląda. Nie, to znak chyba, no.
Mam samochód, który ma 0, kurde.
Samolot?
Samochód.
<laughs> Ja słyszę samolot.
Mówiłem, żeby na tym spiku, a ty nie.
Czemu na tym spiku?
Lepiej, lepsza jakość głosu moim zdaniem.
Tam. Idę do ciebie.
Mam drugi samochód, który ma też 0.
Ja jestem już obok Takoma. Chodź do Takoma, okej?
Mhm.
To zobaczę, może jakiś samochód jest do ciebie.
Czy ale tutaj miał być airdrop, czy... No, czekaj, za 2 minuty będzie ten airdrop, to ja tutaj czekam, okej?
A gdzie będzie?
W tym... Kent Raceway.
Skąd wiesz?
No bo piszę na czacie. Jest napisane.
No teraz nie kłam.
No zobacz sobie na czat.
No weź nie kłam!
To jest po niemiecku chyba.
Nie wiem. Ja idę w góry. Idę do ciebie, może zdążę do tego airdropa.
Ja go wezmę. <laughs>
Chyba nie.
Chyba tak.
Weź.
Usypał.
Kto
Ała! Ej, 25 HP, kurde.
To uciekaj, uciekaj.
Czy zombie?
Ktoś mi pisze na Skype'ie, no nie mogę.
Nie! O, ty, zabiłem. Czekaj. Ej, mam klej, lol. Jak się otwierało ekwipunek?
G chyba. Tak, G. G.
Aha, dobra, mam klej. Zombie miał, czekaj.
Już jestem blisko ciebie.
No jestem obok tego Kent Raceway i nic tu się nie dzieje. Tylko kurde, ja mam ten.
Za jedną minutę. <laughs> Przez ciebie, Murzynie. Zabiłeś mnie. Wszystko przez ciebie. Mogliśmy być kolegami. Gdzie ja jestem? Już jestem na tym takim bananie. Na takim ostrym zakręcie.
Aha.
O, widzę coś, jakieś światełko. Świeci. Świeci się! Może samochód? Tak, jakieś samochody tu stoją policyjne chyba, tak mi się wydaje.
Jesteś na tym torze?
Nie wiem, a mogę iść na ten tor.
To dawaj. Ja jestem na takim parkingu.
Ej, tu jakieś typy są! To są typy, a nie, to zombiaki są. Aleluju.
Chodź na ten parking, to jest czysto, zabiłem.
Ale się speniałem. Gdzie?
No ten parking. A jesteś obok te?
Ja mogę iść na ten tor.
Poczekaj, no a gdzie jest to Kent Raceway? To miał być jakiś ten. Dobra, idę na tor. To miał być jakiś airdrop, czy co?
Też idę na tor. To może to będą jakieś wyścigowe te.
Czekaj, to miał być airdrop, no ale go nie ma.
Dobra, my gdzieś tego airdropa czy coś. Ale on za minutę dopiero.
O, poczekaj. Rope. Nie, było już napisane na czacie. Czekaj, ej, podniosłem linę.
Ci, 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 ci. Co to było? Stop. Aha, on ma zero tego. Oluju! O, ciekawe, czy to można...
O, widzę cię.
Gdzie?
To są typy jakieś.
W samochodach? Ja widzę samochody.
To oni gadają. Jakieś typy są obok mnie, ty gadają do siebie.
<laughs>
Uciekam. <laughs>
Wybuch samochód, widziałeś to?
Ty.
Oluju.
Podpaliłem się przez samochód, zdedałem. Aha.
Ej, typy są tu.
No to ja tam byłem. Ej, zabijają mnie. Ty zabiją mnie.
To chodź tu, chodź tu do mnie. Gonię ich.
Zdedałem znowu.
Ale idę ich zabić, nie? Chodź tu. No chodź tu, może nie. No chodźcie, no takie...
No bo ja nie mogę, chodź do taką.
Ten na mnie z kijem golfowym leci. Oni do siebie gadają.
Brawo.
<laughs> Uciekam.
A ja mam laga, fajnie.
A, nie bij, nie bijcie, proszę.
Ty, altem się gada, altem się gada, altem się gada. Weź gadaj do nich altem. Weź altem.
Odejdźcie ode mnie, proszę. Mówiłem coś?
Nie, ty nie, ty, tylko obok.
Dedłem. Dziękuję za oglądanie.